Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Chyba już w trzecim odcinku naszego survivalu. I dzisiaj jest z nami wyjątkowy gość.
A mianowicie Zuza 707.
Dobra, okej. I ona będzie tutaj grzecznie siedziała i jak się odezwie, to ją skrzywdzę.
Tak, grzecznie, no bardzo grzecznie.
Nie no, żartuję, ma się odzywać.
No widzisz.
<laughs> Dobra. To co możemy dzisiaj zrobić? Okej. Mamy naszą epicką hodowlę. Tak, wiem. To może dzisiaj zajmiemy się. Nie ma. <laughs> Znowu to samo. <laughs> Tym. <clears throat>
Tylko lak niczego nie widzieliście.
Tak, oczywiście. Zajmiemy się tym przywołaniem.
Przeprowadzeniem.
Tak, zrobieniem z ogólnie hodowli zwierząt. Może coś takiego. I myślę...
Proponowałabym ci zrobić jakąś skrzynkę na te itemki. I wyjmij kurczaka, żeby się przepalało.
No to widzisz, to twoja wina.
Tak, wszystko na mnie.
Oczywiście. Mamy aż za mało węgla. Boże, co ja gadam. Mamy ciągle nam brakuje drewna. W tym odcinku miałam już mieć takiego super fajnego moda, który się nazywa... Zapomniałam. No ogólnie tego, co się tak ścina drzewa. Pamiętasz jak...
Timber mod.
Nie, właśnie nie Timber moda, co...
Treecapitation.
No właśnie, nie umiem tego wymówić.
Treecapitation.
No właśnie. Nie śmieszę mnie. <laughs>
Ja nie śmieszam. Komentuję.
Okej. I miał być i tak to by już się fajniej, szybciej i ładniej ścinało, no ale niestety nie mogę znaleźć i ogólnie nie mam czasu, ble, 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 ble i mogłabym tak gadać całe życie. No to będziemy na razie stukać siekierką. A ty się nie śmiej, bo ci zrobię krzywdę.
Nie.
Mów coś, jak ja rąbię drewno. No mów coś.
Co? Nie, sorry, zamyśliłam się.
Komentuj, komentuj cięcie drzewa.
Komentuję cięcie drzewa krzywo o 5 stopni.
Co? Tego nie było w scenariuszu.
To dobrze. No spontanie idziemy, nie?
Tak.
Freestylujemy, kurde.
Tak to jest, jak jest się zmuszonym do nagrywania.
Jep.
Dobra. O, fajnie. Ajeju. Boże. Chwilkę.
Nie włączyłaś sobie timera.
Zaraz. Dobra, okej. Nie no, bo muszę mieć poczucie czasu mniej więcej ile ja kręcę, żebym ja tu się nie rozgadała na 2 godziny, tak? Bo ja tak mogę. Płotki. Dobra, mamy płotki. I tak, miejsce na hodowlę bym poprosiła.
Jabłko!
Właśnie tak. Przybliż pyszczek, bo nie będziecie słychać.
Przybliżam pyszczek. Jep.
Dobra.
Uspokój się. Dobra. Wiem, niezwykle fascynujące. Dobra, dobra, będzie fajnie, jak pójdziemy do kopalni niedługo.
No właśnie. To będzie creepa.
To podobnie jest.
Creepa.
Tak, tak. Przecież ty jesteś krzywo.
Krzywo. <laughs> Niesymetrycznie zrobiłaś.
Ty jesteś krzywo.
Dobra, dobra, symetrycznie.
<laughs> Dobra. Tak, co ja teraz miałem zrobić?
Bramkę.
No właśnie, skąd wiedziałam? Przecież ci nie mówiłam.
Jestem niczym jasnowidz.
A nie, bramka można zrobić coś z tego drewna, co ja robię. O Boże. Zaraz sobie muszę coś sprawdzić. A, na łatwiej mam, okej. Żeby nie było, że my sobie to na peaceful gramy, nie?
Peaceful, nie peaceful.
Peaceful.
Peace. Wymowa polska, angielska się kłania.
Polska, angielska.
Polsko-angielska, dokładnie.
Tak.
<laughs>
Przestań. <laughs> Dobra.
I'm so sorry.
Odłóż to.
Co?
<laughs> Dobra, okej. Teraz tak, prawdopodobnie ja tu się nie będę bała w pchanie żadnych zwierząt i tym podobne, czyli będziemy czekać.
Czekamy. Możesz w tym czasie więcej drewna pozbierać albo kamienia wykopać.
Właśnie. A właśnie, co to? Gdzie to my? W zeszłym odcinku my se poleźliśmy o tu.
Pozbieraj trochę kamienia.
Ja się boję, tam jest ciemno.
To postaw pochodnie.
Ale tam są moby, a ja nie lubię mobów.
No to zrób ścianę z dirtu, żeby nie przeszły.
Creeper wysadzi.
Nie wysadzi, póki go nie dotkniesz.
Tak, tak. A ponoć creepery miały wybuchać, jak spadają.
Miały, ale tak nie, już tak nie jest.
No właśnie, bo to by było chyba trochę za łatwe, nie?
Chyba za bardzo denerwujące. Zbyt denerwujące.
Tu. Tak. O co ja prosiłam? No właśnie.
<laughs>
Dobra, okej, to o czym można jeszcze pogadać? No weź coś mów, jesteś gościem specjalnym, to nawijaj.
Nie, ale ja tylko słucham, jak ty tutaj ładnie mówisz, jak cię wszyscy słuchają, chociaż tu nikogo nie ma.
Ale będzie.
Będzie, będzie.
<laughs> Będzie.
Będzie, łabędzie.
Będzie jak się wstawi.
Właśnie. Jeśli się wstawisz.
O Boże.
Chyba że znowu będziesz miała problem ze sklejeniem.
No i w tym momencie, tak jakby w sensie przenośnym, mam pełno w gaciach.
Bye.
Nie no, bo odkąd w ogóle usłyszałam o czymś takim jak Herobrine, każdy ten dźwięk sobie wyciągnęty, który przed chwilą był.
Ty nie słyszysz teraz?
Wiem, ja też nie przepadam za dźwiękami z jaskiń. Czasami są.
W ogóle i teraz to jest takie dźwięki, Boże, ja się tak tego boję. Nie wiem czemu, przecież to jest tylko gra.
Ja też się boję dźwięków z Minecrafta czasami, jak tylko niby jaskinia oznacza, a tak naprawdę to mam wrażenie, że za dużo oglądam serii, w których ludzie grają na modzie Herobrine i przez to jestem wyczulona na takie dźwięki.
Tak. Kiedyś to...
Albo grę typu Slender, też zanim też są dźwięki. Świnia ci się do domu pakuje.
<laughs>
Zmarnowałaś sobie siekierę. Mięsko.
Jedno, jedno, tylko jedno.
No tylko w nocy możesz spać. No co ty się w dzień próbujesz położyć spać, kurde.
Aha, to teraz jest dzień.
Tak, teraz jest dzień.
Patrz, inteligencie, dzień.
No jest dzień.
Chciałam powiedzieć, słoń zachodzi. Patrz, tam już księżyc. Czekaj.
Księżyc.
Nie widać.
Nie widać, nie widać, nie widać, niestety nie widać. Kładź się spać. Ja.
No to śpimy. Co? O Jezu, nie fascynuj się.
Właśnie się muszę fascynować.
Dobra, okej.
Bo to o to chodzi.
Jak ta nasza hodowla nie rośnie.
No właśnie.
Super. Dobra.
Pozbieraj trochę kamienia.
No właśnie chcę. Tylko może, czy ja mam mieć jakieś pochodnie?
Odłóż zbędne rzeczy, żeby nie umrzeć.
Właśnie. A jak umrę, no to wrócę sobie szczęśliwie do domu. Zamkniemy. Wiesz, czego najbardziej nie lubię? Creeperów w domu.
O, ty mi na to nie mów.
<laughs> A kto ci wysadził serwer? Pan Kripcia.
Tak, żebyś wiedziała.
Mówię, że to ja, jak śmiesz.
<laughs> A to nie ty? W końcu?
Nie, to nie byłam w końcu ja. Ta świnia mnie przeraża.
Jaka świnia?
No, chrumknęła.
O, won, czarny kloc. Czarny kloc.
Mogłam wziąć coś, żeby zakleić.
Mogłaś. To nazbieraj trochę kobla. No gdzie ty się patrzysz, no?
<laughs> Chwila zamyślenia.
Jabłko! No czemu jabłka nie podnosisz, no?
Panuję nad oddechem. Czemu się tak cieszysz?
<clears throat> Ja?
Nie ja.
No to co do mnie mówisz, że ja